Wachowski bardzo często był lekceważony jako, a to zwykły kierowca, po co tam robi.
Kierowca.
Pamiętam, że dla mnie takim testem, e, powiem brutalnie, że dany polityk solidarnościowy jest idiotą po prostu. Była taka kwestia, którą wygłosił mi jeden z wicepremierów w rządzie Hanny Suchockiej. Powiedział: panie Piotrze, ja nie rozumiem, dlaczego wszyscy wokół tego Wachowskiego. Powiem panu szczerze, mam wrażenie, że to jest irytacja inteligentów, że zwykły kierowca został szefem gabinetu. E, pięć minut rozmowy z Wachowskim, kogoś, kto miał za sobą przesłuchania esbeckie, e, pozwalało stwierdzić, że był to człowiek, który potrafił wpadać w ton esbecki, mieszanka gróźb z przymilaniem się, huśtawka nastroju, wszystkie techniki używane na przesłuchania, które ja pamiętałem z, z przesłuchań, które odczułem na własnej skórze.